Witam, tutaj mam taki z odzysku komputer z szafy serwerowej. Cały prawie stół u mnie zajmuje w warsztacie. Co tutaj było? Windows XP. Ten komputer to jest Dell. Już go tutaj podpiąłem, coś miga. Cieniutki jest do szafy rakowej. No i to będzie jego pierwsze uruchomienie. Milion kabli z tyłu podpiętych. Stary monitor jeszcze u mnie gdzieś tam się znalazł. No i teraz spróbujemy to wystartować, ale zanim wystartuję, jeszcze pokażę Wam, co jest tutaj w środku. O, cała instrukcja. Tu może tak nie będzie widać. Może lampkę mi się uda. O, proszę bardzo. Już tutaj wcześniej widziałem, co tutaj jest. Dwa procesory, jakaś pamięć. No na tamten czas bardzo ciekawe urządzenia. To gdzieś był 2000 rok. 2002, może troszeczkę. Na dysku twardym widziałem, tutaj z przodu jest dysk twardy, CD. Taka ciekawostka. I z tej szafy rakowej mam komputer i UPS-a. UPS jest bez baterii, też prawdopodobnie sprawny. Tutaj, jeśli kogoś interesuje, to pamięci, że tak pokażę. Pamięci, procesor 275 W maksymalnie, a procesory to są procesor 1, procesor 2. Tu jakieś opisy są na tej płycie głównej. Procesor. No nie widzę tutaj procesora, jaki jest procesor, ale spróbuję to odpalić. A tutaj guzikiem, gdzie my mamy tutaj guzik? Aha, tu jest restart. Tu gdzie miga, to jest to. To jest ten guzik. Zasilanie jest. Dobra. O.
No, coś tu się uruchamia. Głośno chodzi, zawrócony ten wentylator. Coś tu się uruchamia. Ale monitor jest już taki na wykończeniu i dlatego słabo świeci. Może mi się uda tu rozjaśnić coś. I czasami się też zdarzają różne urządzenia, różne maszyny, różne takie rzeczy, które, tak jak mówię, już mają parę lat. Do niczego już nie wykorzystamy takich urządzeń, tak jak na przykład tego komputera. No i tak się zastanawiam, co z tym komputerem zrobić dalej, jeśli się ten komputer uruchomi. Jeśli ktoś by miał pomysł jakiś, ale ja widzę, uruchamia się normalnie. Fujitsu. Co tu mamy? Tu mamy dysk twardy. Zaraz zobaczymy, to Windows niby XP. O, jest, uruchomił się. Także jeśli ktoś by miał pomysł, no piszcie w komentarzach. Do mnie tam adres mailowy czy telefoniczny znajdziecie. Może jak ktoś ma sensowne wykorzystanie na taki serwer, to mogę mu takie urządzonko ofiarować. Ale jeszcze z ciekawości spróbuję zainstalować Windowsa 10. No coś ta myszka już tutaj nie pracuje, bo też myszkę do tego miałem. Zaraz poszukam jeszcze może jakiejś innej myszki. No, widzę, że to wszystko pracuje. Znajdę na pendrive'ie, znajdę Windowsa 10, spróbuję zainstalować. Ciekaw jestem, czy to w ogóle ruszy, z jaką prędkością, i spróbuję tutaj odnaleźć jakąś inną myszkę, tak by wejść w ustawienia. Ciekaw jestem, co w tym komputerze jest.
Naprawdę duża maszyna. Zobaczcie, jak to wygląda. Całą półkę zajęła w szafie serwerowej. Szafę po prostu będę miał jako, nie wiem, może na dokumenty, może na jakieś tam inne rzeczy. Wszystko wyciągnąłem ze środka. Znaczy te rzeczy, które były, czyli komputer i UPS bez akumulatorów i tak były zużyte, stare. Dopiję kawę i spróbuję zainstalować Windowsa 10. No nie udało mi się sformatować dysku, znaczy dysk by może sformatował, ale BIOS nie widzi pendrive'a z Windowsem 10. Oczywiście jeszcze ważny jest procesor. Tutaj widzę 1400 MHz, czyli to powinno być na minimalne wymaganie dziesiątki. Ale jeszcze dysk twardy. Jeszcze raz zobaczę tutaj, to jest Windows sprzęt, to jest Pentium 3, tak? Pentium 3, 1,4 GHz. Także mi się wydaje, że 1 GHz to jest minimalna wartość. I te 2 giga RAMu chyba jest dobrze. Chociaż tak jak mówię, no nie jestem informatykiem, komputerów nie składam na co dzień, także to są tylko takie moje z lat, nie wiem, 90. można powiedzieć. Jak interesowałem się komputerami, swój własny komputer złożyłem, gdzie był straszny problem z całym komputerem, to trzeba było sobie go złożyć. No teraz już przy tym nie jestem. W nowinkach technicznych, jeśli chodzi o dyski twarde, o procesory, o komputery, na pewno to się wszystko pozmieniało. Pojemność 33 gigabajty, czyli to powinno wystarczyć na Windowsa 10. No ale niestety nie zainstaluję, zresztą też tak się zastanawiam po co. Tak, tego komputera nie wykorzystam nigdzie. Zobaczcie, jaka myszka, jaki komputer.
To są już takie historyczne, że tak powiem, rzeczy, tak? Zasilacz, tu chyba dwa zasilacze były. Nawet, albo może jakaś bateria tu w tym miejscu. No nie mam pojęcia, no komputer strasznie duży. W porównaniu do myszki, ta myszka też już przecież nie jest jakaś nowa. Także chyba tyle, no. Wrzucę ten filmik, jeszcze jeden mam, jeszcze jedno takie urządzonko mam, UPS-a dużego, 250 W. Nie, co ja mówię, 2,5 kW. 2500 W. Duże urządzenie, baterii nie ma, spróbuję tu to uruchomić. Coś podobnego jak mieściło się to w szafie rakowej, coś podobna wielkość. Razem z akumulatorami. Akumulatorów już nie ma. Także tak to wszystko wygląda. Spróbuję jeszcze sformatować ten dysk i składam to wszystko, bo mi miejsca zajmuje. Trzeba się zająć sterowaniem i elektryką. To jest bardziej to mnie interesuje niż komputery, chociaż no też trzeba różne rzeczy wiedzieć, gdzie się znajduje procesor, jak to wszystko działa. Ale tak jak mówię, to są już lata, lata świetlne temu, bo to się tak szybko zmienia, że nie ma nawet o czym opowiadać. Ale takie ciekawe urządzenie, tak jak widzicie, zostało mi podarowane. Jeśli ktoś ma ochotę, to dalej mogę podarować. A jeśli u mnie przeleży i nic z tym nie zrobię, no to niestety trzeba będzie oddać do odpadów problemowych. Podobnie z UPS-em. Też go może w następnym filmie odpalę. Zobaczę, czy działa. I Wam trochę o nim opowiem. Dobra, dzięki za uwagę. Chyba te wszystkie filmiki takie z warsztatu niezwiązane z modułami Wi-Fi, ze sterowaniami zrobię osobny kanał. Jeszcze 2-3 filmy tego typu i wszystko przerzucę, żeby po prostu było to jakoś logicznie poukładane.
I nie wszystko w jednym kanale. Dobra. Jeszcze raz wszystkiego dobrego. Do usłyszenia, do zobaczenia.